Nieważne, gdzie jesteś zameldowany, nieważne jest również, jaki masz adres wpisany w dowodzie. Głosuj tam, gdzie rzeczywiście mieszkasz, nawet bez czasowego zameldowania. Dopisz się do listy wyborców w urzędzie dzielnicy. Akurat na Mokotowie jest to urząd, który mieści się na rogu Rakowieckiej i Wiśniowej. Każda dzielnica ma swój urząd. Zgłaszamy się tam najpóźniej 3 dni przed wyborami. 3 dni urząd ma na podjęcie decyzji o tym, czy zostaniesz dopisany do listy wyborców, czy też nie. Ja zachęcam do głosowania, bo warto przejąć rzeczywistość w swoje ręce. Jesteśmy w urzędzie. W urzędzie należy pobrać, tak jak w wielu miejscach, numerek do kolejki. Mamy meldunki stałe, akurat w tym urzędzie mamy szczęście. Jest literka W, czyli wybory. Pobieramy numerek, no i normalnie stoimy w kolejce. W013, akurat się wyświetliło, nie ma kolejki. A idziemy teraz do pani poprosić o to, żeby się dopisać do listy wyborców. Dzień dobry, chciałem się dopisać do listy wyborców.
Proszę o wypełnienie wniosku.
Dostajemy wniosek, na wniosku trzeba napisać nazwisko i imiona. No więc piszemy. Ja akurat piszę Piróg Michał. Cenna informacja jest taka, że ja jestem zameldowany w Kielcach. W związku z tym teoretycznie powinienem głosować, tak jak się wszystkim wydaje, w miejscu zameldowania. Ale jest inna możliwość, że możemy głosować tam, gdzie mieszkamy i gdzie przebywamy, a najczęściej. Ja mieszkam od kilku lat w Warszawie i jest dla mnie problemem pojechanie do mojego rodzinnego miasta, żeby tam zagłosować. W podpunkcie B wpisujemy adres, gdzie w chwili obecnej mieszkamy. Nawet jeżeli nie macie tam czasowego zameldowania bądź też stałego. Po prostu tam, gdzie żyjecie, tam, gdzie mieszkacie, jeżeli macie właściciela, który wam nie zameldował, trudno. Macie prawo tak zrobić. Ulica, numer domu, mieszkania, nazwisko, imię moje, imię taty. Mama została pominięta, ale trudno się mówi. Okej. Wszystko wypełniłem. Data. Proszę bardzo, daję dowód. <clears throat> Teraz zostanę sprawdzony. Czy nie oszukuję? Generalnie jest tak, że możemy usłyszeć pytania, gdzie mieszkamy, z kim mieszkamy, dlaczego mieszkamy i po co mieszkamy, ile osób tam jest. I generalnie chyba nie musimy udzielać tej odpowiedzi. Najpóźniej, kiedy możemy złożyć takie podanie, to 3 dni przed wyborami. Czekamy na decyzję, no i wtedy może się okazać, że nas nie dopisali, mamy problem, więc lepiej to zrobić troszeczkę wcześniej, na przykład jutro, pojutrze. Im więcej czasu, tym więcej szans na to, że nas dopiszą do listy. Ja już się dopisałem do listy wyborców w dzielnicy Mokotów i będę mógł oddać śmiało głos na Krystiana Legierskiego.